Wszyscy uwielbiamy paczki, prawda? Sprawa wygląda następująco. Wczoraj otwierałem paczki za dwa i pół miliona, żebyście dzisiaj mieli odcinek właśnie z otwierania paczek z tymi ostatnimi tak naprawdę mega tocami. I zgadnijcie co? dwa i pół miliona i moją najlepszą kartą był... Tak. Nie żartuję. To jest jedyna karta specjalna, którą trafiłem przez dwa i pół miliona. Ale nie tracąc nadziei, dzisiaj kolejne dwa i pół i zobaczymy, czy szczęście chociaż troszeczkę jednym tocem się do mnie uśmiechnie. Do roboty. Oczywiście, jeżeli potrzebujecie coinsów, magic coins kropka p l, z kodem Jcob macie pięć procent coinsów więcej. Dobra, zaczniemy od tych za czterdzieści pięć tysięcy. Wiem, że one niby są o wiele gorsze niż te za pięćdziesiąt. Nie obchodzi mnie to. Jeżeli mam trafić totsa, to nieważne gdzie. No i na pewno nie tu. Kolejna paczka za czterdzieści pięć tysięcy, a w środku S P O, nie interesuje mnie to. Lecimy dalej. Trafiliśmy Griezmanna, trafiliśmy Payeta, oni byli w Team of the Season, ale nie są już teraz. Lecimy z tymi paczkami równo. FIFA szesnaście Ultimate Team i prawy pomocnik Bellarabi. Trzy do końca, a w trzeciej od końca jest... Na pewno nie Tots. I ostatnia paczka za czterdzieści pięć tysięcy. Ja chyba zaraz sprawdzę, czy te tocy się przypadkiem nie skończyły, bo ja nie wierzę, że można mieć takiego pecha. No dobra, zostają nam paczki za piętnaście tysięcy, ich jest nieskończona ilość. Ach, nie, nie chce mi się komentować tego. Normalnie to powiedziałbym wam, że hej, pokażę wam najlepsze wycinki z tego otwierania, gdzie będą same informy i tocy. Ale w obecnej chwili nie mamy ani informów złotych tak naprawdę, ani toców, które są powiedzmy jakoś troszeczkę łatwiej do trafienia, żeby zagwarantować chociaż jedno trafienie, e, karty niebieskiej. Więc powiem tak, nie wiem, czy dzisiaj cokolwiek zobaczycie ciekawego. Ja tutaj nie mówię, że ja szukam Ronaldo, Messiego i Suareza, ale pytam się, gdzie jest chociaż Ben Arfa, Barzagli, e, no nie wiem, kto tam jeszcze jest, Harry Kane. Kurczę, to nie są aż tak wysokie overale. To naprawdę działa w pewien sposób usypiająco na mnie, szczególnie, że jest rano, kiedy to nagrywam, no bo jak mówiłem wczoraj nie trafiłem niczego i nie chciałem takiego odcinka wypuszczać, więc zaraz tutaj zasnę. Zostało nam dokładnie w tym momencie półtora miliona do samego ko- do końca tego otwierania. I nie wygląda to dobrze. E -e. Teraz. A w ogóle czemu Angel Di Maria nie jest w tej drużynie Team of the Season od E A? O, Aguero! No proszę, trafiliśmy Aguero. Już przewijam takie normalnie paczki, bo jak nie widzę, że to jest niebieski, to przewijam. No ale tu proszę, dobra karta. I uwaga, w tym momencie przekroczyliśmy cztery miliony bez ani jednej niebieskiej karty. Ani jednej. Nawet tej najgorszej. Nie wierzę! Nie wierzę! Nie po prostu w to wierzę. dziewięćdziesiąt trzy Harry Kane po wydaniu trzech i pół, czterech i pół milionów coinsów. Wspaniale. I widzicie, i człowiek w tym czasie zamiast cieszyć się z Megatotsa jest zdenerwowany, że tyle to zabrało, ale niemniej jednak mogę powiedzieć, że chociaż tego jednego trafiłem. Harry Kane, dzień dobry. To i tak nie zmienia mojego nastawienia do tego, jak często tu coś wypada. No ale przynajmniej tyle wiem, że te karty tam są w tych paczkach, tak? Taki plus.
O, jeszcze informa teraz trafiłem, wow. No dobra, przed nami ostatnie <laughs> dwieście tysięcy. A mój dorobek już chyba raczej się nie zwiększy, jeżeli chodzi o Team of the Season w tym otwieraniu. Cztery paczki do końca, moi drodzy, to już wam będę pokazywał, bo chcę podsumować jeszcze przy okazji. pięć milionów wydać i trafić Harry'ego Kane'a jako jedyną kartę Team of the Season. No to jest troszeczkę śmieszne, powiem wam szczerze, no ale e, sami już ocencie, to jest chyba moje ostatnie otwieranie w tym roku, w tym, w tej, w tym, nie w tym roku, ale e, w tej FIFA, jakie zrobię, bo, bo ja już, ja już w to nie wierzę. Ja już nie wierzę w otwieranie paczek, nie wierzę, że jak, jak przed tymi widełkami wszystkimi, ja nie mówię, że one są w pewien sposób me-, jakieś mega złe, bo naprawdę pozwalają kupić bardzo tanio zawodników dla ludzi, którzy e, nigdy ich nie mieli. Ale jeżeli przed nimi ciężko było trafić w paczce kogoś, kto, kto zwróci ci e, bardzo mocno monety, to teraz jest to praktycznie już niemożliwe, tak? Więc no ja jestem zdecydowanie na nie, a to była ostatnia paczka, jaką otworzyłem. To jest cały mój dorobek przez pięć milionów. No troszkę to jest śmieszne. Ale zostawię was sami z refleksjami na temat tego, czy warto otwierać paczki. Oczywiście dodam go do kolekcjonera i na tym chyba zakończymy. Ja wam dziękuję bardzo. Trzymajcie się i do usłyszenia kolejnym razem na moim kanale.